Tradycyjnie już jesteśmy, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Skład się nie zmienił. Ksiądz Maciej Czapliński, szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
I Sławomir Ćwikliński, również wszystkim mówię szczęść Boże. Wiele ciekawych tematów a propos modlitwy już poruszaliśmy. Nie ukrywam, że dziś zajmiemy się moim ulubionym tematem, a mianowicie tematem związanym z Matką Bożą, a konkretnie z różańcem. Zaczniemy może od tego, skąd w ogóle różaniec się wziął, albo może zacznijmy od nazwy w ogóle różańca. Skąd nazwa różaniec?
Najprawdopodobniej nazwa pochodzi jeszcze z tradycji wczesnochrześcijańskiej, kiedy chrześcijanie, którzy widzieli swoich braci pogan, którzy składali róże bóstwom, chcąc i wiedząc, jak wielkim to jest grzechem, chcąc ich z tego grzechu w jakiś sposób uratować, tak? Oni zbierali te róże ofiarne, które były, i w miejsce jakby tych róż przynosili swoje modlitwy. I właśnie stąd, później z tej tradycji przypisuje się, zrodziła się taka modlitwa właśnie, która później przerodziła się przez wieki w takiej formie modlitwy, która była zwana różańcem, jeżeli chodzi o samą nazwę. Oczywiście sama modlitwa różańcowa ma swoje głębokie korzenie związane z modlitwą jeszcze wcześniej ojców pustyni, modlitwą, która była modlitwą nieustanną, modlitwą Jezusową, gdzie się powtarzało pewne frazy i po każdej z jakiejś tam określonej liczbie fraz, które się dokładało kamyczki, zaczynało się na nowo, tak żeby przerywać taką monotonię modlitwy. Czyli można powiedzieć, że to z wielu tradycji, z wielu różnych takich pobożnościowych doświadczeń Kościoła zrodziła się ta forma, którą mamy dzisiaj i też ostatecznie ta róża, która jest w tej chwili darem jakby dla samej Maryi.
Czyli różaniec to po prostu róże, które możemy przynieść i ofiarować Matce Bożej. Nawet kiedyś się spotkałem z takim ciekawym określeniem, że jedno zdrowaś Maryjo to jest jakby jedna róża, którą przynosimy do Matki Bożej.
Dokładnie tak.
Także odmawiając cały różaniec, zresztą dzisiaj o tym będziemy mówili, to tak jakbyśmy przynieśli Matce Bożej piękny bukiet takich rzeczywiście mistycznych róż.
Prawdziwych, kwitnących i pachnących róż duchowych, dokładnie.
Zatrzymajmy się jeszcze chwilę przy postaci świętego Dominika. Wszak on jest bardzo mocno z różańcem związany. Co możemy powiedzieć więcej na ten temat?
Przypisujemy Dominikowi właśnie taką już uformowanie pewnego różańca, tego kształtu, który miał, chociaż trzeba powiedzieć, że różaniec pierwotnie wcale nie miał tak jak dzisiaj 15 dziesiątek, tylko było około 50 różnych dziesiątek. Było wiele więcej tajemnic różańcowych, które się rozważało. Właśnie Dominik wpłynął na to, że uporządkował pewien schemat dla Kościoła, uporządkował pewną myśl teologiczną, którą związał z różańcem. No i także dzięki temu, że stało się to bardziej czytelne, bardziej powszechne, także w tym przekazie, udało mu się upowszechnić na cały Kościół właściwie różaniec jako modlitwę ludu.
Różaniec też często nazywany jest tak zwanym psałterzem ubogich. Psałterz, czyli po prostu psalmy. Dlaczego psałterz ubogich?
No, to się wiąże także z samą liczbą, tak potocznie mówiąc, zdrowasiek, tak? Modlitw Zdrowaś Maryjo, które jest ich 150. Przynajmniej w tym przed reformą, czy przed właśnie takim dopełnieniem, jak mówi Jan Paweł II, którego dokonał. Było przez długi czas w tradycji Kościoła było 150 zdrowasiek, które nawiązywały właśnie do 150 psalmów. I dlaczego brewiarz ubogich? No właśnie, bo w czasach, kiedy niewiele osób było w stanie, w których wielu braci zakonnych nie było w stanie odmawiać brewiarza opartego o psalmy, dlatego że nie byli w stanie czytać. Dlatego proponowało się im, tym braciom, którzy byli niepiśmienni i nieczytający, proponowano im właśnie modlitwę, która by zastępowała te 150 psalmów. No i właśnie tą modlitwą był często po prostu różaniec, tak? Czyli jakby każda ze zdrowasiek zastępowała psalm, też wprowadzała w pewną tajemnicę, podobnie jak psalmy, tajemnicę zbawienia, tajemnicę naszego odkupienia, tajemnicę życia wewnętrznego Boga.
Przyjęło się, że miesiąc październik jest miesiącem modlitwy różańcowej. I dokładnie 7 października obchodzimy też wspomnienie Matki Bożej Różańcowej, czy święto Matki Bożej Różańcowej. Skąd ono się wzięło? Dlaczego akurat październik? Dlaczego akurat ten miesiąc i ten dzień?
To jest związane z bitwą pod Lepanto, kiedy papież przypisał to zwycięstwo, które zagrażało istnieniu stolicy apostolskiej, ten atak i w sposób cudowny flota właśnie pokonała pokonała tą nawałę, która chciała zaopanować świat chrześcijański i wtedy też zniszczyć Watykan, przypisał Matce Bożej. I dlatego uczynił to święto właśnie świętem Matki Bożej Różańcowej, bo uważa, że właśnie ta modlitwa różańcowa wyprosiła to zwycięstwo i tą ochronę nad stolicą apostolską.
Wydaje mi się czasami, że różaniec jednak mimo wszystko jest troszkę lekceważoną modlitwą. Że to taka modlitwa, jakieś klepanie, właśnie zdrowasiek, tak jak ksiądz mówił, że to taka modlitwa bardzo nudna, monotonna, że to może gdzieś dla takich starszych osób, które chodzą do kościoła, to mogą sobie one tam różaniec odmawiać. Natomiast chociażby ta historia, o której ksiądz przed momentem powiedział, wskazuje na to, że różaniec ma ogromną moc, ogromną siłę. Zresztą w każdym objawieniu Matka Boża
Nie bez powodu Maryja i w Lourdes, i w Fatimie zachęcała do tego, byśmy odmawiali różaniec, tak?
i w Gietrzwałdzie zresztą.
W Gietrzwałdzie, w naszym Lourdes, <laughs> naszej Fatimie, tak?
Dokładnie, tak, w Gietrzwałdzie, gdzie Matka Boża się objawiała i przypomnijmy, że jest to jedyne miejsce w Polsce, które oficjalnie zostało uznane przez Kościół i to objawienie zostało potwierdzone. Tam również Matka Boża zachęcała: odmawiajcie codziennie różaniec.
I mówiła to po polsku, w czasie zaborów. <laughs>
Otóż to, zresztą zapowiedziała, że Polska odzyska niepodległość i tak rzeczywiście się stało. Ale to, że różaniec jest modlitwą bardzo ważną, bardzo istotną, świadczą nie tylko cuda, które dokonują się, czy które dzieją się dzięki temu, że ktoś odmawia różaniec, ale świadczy o tym też liczba dokumentów różnych kościelnych, które na temat różańca zostały wydane.
Tak, wydano ponad 200 dokumentów, encyklik, które były poświęcone, wiele nawet traktatów, które mówiły o, między innymi Liguori napisał traktat, który jest jednym z najbardziej podstawowych i największych traktatów o modlitwie różańcowej. Tak, ta świadomość wagi tej modlitwy była w Kościele i rzeczywiście, tak jak powiedziałeś na samym początku, dzisiaj był taki czas, mam wrażenie, że już on troszeczkę od tego się odchodzi, ale był taki okres, kiedy gdzieś zaczęto lekceważyć tę modlitwę. Między innymi zauważył to nasz papież Jan Paweł II, dlatego napisał list o różańcu i zwrócił tam uwagę na to, że ta modlitwa jest aktualna, że nie można poddać się takim trendom, które próbują mówić, że to teraz tylko liturgia, tak? Że teraz tylko przeżywamy mszę świętą, że pokazał i powiedział, że różaniec jest tym, co przygotowuje nas do przeżycia głębiej liturgii, choćby mszy świętej.
Skoro już jesteśmy przy postaci świętego Jana Pawła II, to też wspomnijmy, że oprócz tego, że Ojciec Święty miał duchowość maryjną i różaniec był jego ulubioną modlitwą, to też Ojciec Święty dokonał pewnej zmiany, jeśli chodzi o różaniec. Co możemy więcej o tym powiedzieć?
Właśnie w wspomnianym liście rozszerzył różaniec, ale pokazywał, że jest to naturalny jakby proces taki, w którym odszedł od tej tradycji 150 psalmów, czy 150 zdrowasiek, które nawiązywały do właśnie modlitwy brewiarzowej i chciał dopełnić jakby tą historię życia Chrystusa, która jest opowiadana, nad którą pochylamy się, zaraz o tym powiemy, pewnie o strukturze różańca i o tym, jak się modlić różańcem. Chciał dopełnić właśnie o te 5 tajemnic światła, które stanowiły pewną lukę właśnie w tej narracji adoracyjnej czy medytacyjnej na różańcu. No i coś niezwykłego i rzeczywiście wydaje się, że to było bardzo potrzebne i też pokazało, że modlitwa różańcowa jest nadal aktualną i bardzo potrzebną modlitwą.
Tyle jeśli chodzi o teorię. Za chwilę przejdziemy do praktyki, ale to już po przerwie muzycznej. Witamy z powrotem. Przypomnę, że dzisiaj tematem wiodącym naszej rozmowy w praktycznym poradniku modlitwy jest oczywiście modlitwa różańcowa. Przed przerwą muzyczną mówiliśmy trochę o teorii, o tym, skąd różaniec się wziął, nieco o jego historii. Natomiast teraz porozmawiamy o tym, w jaki sposób różaniec odmawiać. Tak jak mówiliśmy, dla wielu osób różaniec może się wydawać taką modlitwą dosyć nudną, monotonną. To ciągłe powtarzanie Zdrowaś Maryjo może się wydawać właśnie nudne, natomiast wbrew pozorom jest to modlitwa, która jest niesamowicie głęboka i wcale nie jest taka prosta do odmawiania, jakby się wydawać mogło.
Dokładnie tak. Można lekceważyć tą modlitwę, widząc tylko jej formę, nie rozumiejąc jej istoty i głębi, do której prowadzi. To między innymi starał się pokazać Jan Paweł II w swoim liście o różańcu, pokazując też, jak należałoby odmawiać różaniec i co w tej formie odmawiania, sposobie odmawiania, czy jakiejś metodzie, jak pisze, należałoby uwzględnić, aby jak najgłębiej przeżyć to spotkanie z Chrystusem. To po pierwsze by trzeba było powiedzieć, że to jest modlitwa chrystocentryczna, która stawia w centrum Chrystusa. Czyli paradoksalnie nie jest to modlitwa maryjna. Maryja jest zawsze tą, która staje, wskazując na Chrystusa.
I tu na momencik tylko wejdę w słowo, bo czasem może się pojawić takie Zastrzeżenie, czy taka obawa, że jeśli ktoś za dużo odmawia różańców, to pomija Pana Jezusa w tym wszystkim.
Nie ma takich obaw, <laughs> nie ma. Jeżeli to jest modlitwa różańcowa odmawiana głęboko i prawdziwie i szczerze, z taką intencją, jaką jest modlitwą, to nie ma takiego zagrożenia. Myślę, że tylko może pogłębiać pewną więź i zaraz to spróbujemy pokazać, tak? Czyli modlitwa różańcowa, pokazuje Jan Paweł II, jest to modlitwa adoracyjna, medytacyjna, głęboko, która pochyla się nad życiem Chrystusa. Dlatego istotą i w centrum tej modlitwy stają poszczególne tajemnice. W tej chwili 20 tajemnic, które dotykają etapów życia Pana Jezusa. To one są treścią tej modlitwy. Maryja jest tą, która podprowadza nas. Jan Paweł II mówi bardzo pięknie o szkole Maryi. Wchodzimy tutaj w modlitwie różańcowej właśnie pod tę, która jest nauczycielką, która pokazuje Chrystusa. Od samego początku zresztą jest wybrana jako ta, która ma nam dać obraz Chrystusa, ma przynieść go. I to czyni właśnie w modlitwie różańcowej. Dlatego sama modlitwa, która jest oparta o odmawianie Zdrowaś Maryjo, jest jakby tłem rozważania tajemnic. Nie chodzi o zdrowaśki, ale chodzi o rozważanie. To tło ma pomóc mi skupić myśli. I to, co powiedziałeś, że czasem to jest nudne, to też ma swój głęboki cel w takiej medytacji. Ta nuda taka, monotonia tej modlitwy, ona ma uspokoić nasze wnętrze, ma uspokoić nasze myśli, ona ma skupić i pomóc nam skupić się na konkretnym rozważaniu tajemnicy, na dotknięciu Chrystusa w jego doświadczeniu właśnie w tej tajemnicy tego wszystkiego, co go spotykało. Ma nas nauczyć żyć życiem Jezusa.
Myślę, że taką dużą pomocą też przy odmawianiu różańca mogą być, i to się może wydawać takie dosyć proste, mogą być obrazki. Chociażby, że nasz wzrok czy nasza uwaga jest skupiona na konkretnej tajemnicy, a nie tylko na odmawianiu modlitwy Zdrowaś Maryjo. Rzeczywiście, tak jak ksiądz mówi, że te, nazwijmy to zdrowaśki, są gdzieś w tle, ale rzeczywiście w centrum jest konkretny obraz, konkretna scena z życia Pana Jezusa.
I między innymi właśnie o tym pisze Jan Paweł II, jeżeli mówi o metodzie odmawiania, między innymi daje jako pewną pomoc ikonę. On mówi, że warto jest posłużyć się ikoną. Ikona, która jest na początku jakby, która karmi nasz obraz, o nasze oczy, podprowadza nas pod tą tajemnicę i obok ikony stoi słowo. Kawałek, fragment Pisma Świętego, który jest żywym słowem, podprowadzającym jeszcze głębiej pod tę tajemnicę życia Chrystusa. I teraz w oparciu o obraz, oparciu o słowo, Wchodzimy w pewną przestrzeń życia Jezusa i tam próbujemy się spotkać z Nim, tam próbujemy z Nim dzielić nasze życie i wprowadzić Go w też doświadczenie naszego życia w tej tajemnicy różańcowej. Właśnie ta medytacja staje się istotą różańca wtedy. Chrystus naprawdę staje w centrum.
I rzeczywiście zaakcentujmy to, że różaniec to jest modlitwa, która ma ogromną moc. Zresztą siostra Łucja z Fatimy powiedziała, że nie ma takiego problemu w życiu, którego nie da się rozwiązać za pomocą różańca. Natomiast jeśli dobrze pamiętam, święty Rafał Kalinowski powiedział kiedyś, że życie uratowało mu kiedyś jedno zdrowaś Maryjo. Także, żeby tutaj obalić wszelkie mity, że jest to jakaś taka zwyczajna modlitwa, jest to modlitwa, którą warto odmawiać codziennie, tak jak Matka Boża do tego zachęca, ponieważ jest to modlitwa, która niesie naprawdę ze sobą ogromną siłę, ogromne pocieszenie też w wielu trudnych sytuacjach. Zresztą chociażby założyciel naszego radia, święty Maksymilian Maria Kolbe, który często był widziany właśnie jak w ręku przesuwa paciorki różańca, nawet rozmawiając z kimś, często właśnie odmawiał Zdrowaś Maryjo. Ostatnio też podzielę się takim świadectwem. Było to dla mnie bardzo takie budujące i poruszające, jak poszedłem do spowiedzi do jednego z kapłanów i on siedząc w konfesjonale cały czas odmawiał różaniec w czasie spowiedzi. Nie ukrywam, że dla mnie to było akurat bardzo budujące świadectwo.
To prawda, ta modlitwa ma swoją moc, ale właśnie ta moc wynika z tej bliskości Jezusa, z którym możemy stanąć na drogach Jego życia. I to właśnie przeniesienie swojego życia, jakby przyłożenie do Chrystusa, ono jest uzdrawiające, bo ono daje nam konkretne odpowiedzi, ale także daje nam siłę do tego, żebyśmy wytrwali na drogach, na których Jezus chce nas poprowadzić. Tak, to jest moc tej modlitwy. I tutaj by trzeba było też przestrzec przed, tak, bo czasem jest tak, że to już o tym wspominaliśmy, o przeszkodach mówiąc, że jest niebezpieczeństwo takiego uczynienia tej modlitwy magicznej, czyli jakby sama modlitwa miała nieść przez praktykę, miała nieść jakąś moc. Jest to niebezpieczeństwo. Ta modlitwa ma tą moc, dlatego że spotykając się z Jezusem, otrzymujemy odpowiedzi, rozeznajemy wolę Jego, spotykamy się z tym, który jest naszym życiem, prawdą, czyli to osobiste doświadczenie Boga jest uzdrawiające, a nie sama moc, która jest w modlitwie.
Oczywiście pierwszym zasadniczą motywacją do odmawiania tej modlitwy powinna być głęboka relacja z Jezusem, czyli wejście jeszcze w głębszą relację z Panem Jezusem i z Matką Bożą, ale też okazuje się, że są pewne korzyści zdrowotne nawet płynące z tej modlitwy.
Ja też się z tym spotkałem, że Naukowcy odkryli, że właśnie ta forma modlitwy, ona dobrze wpływa na nasze zatoki, wpływa na pewną harmonię w organizmie, że dokładnie nie wyczytałem tego, ale kiedyś się spotkałem z takimi badaniami, które twierdzili, że właśnie ta forma, nawet nie sama forma tej medytacji, tylko taki rytm, który daje odmawianie zdrowasiek, ono bardzo pozytywnie wpływa na harmonię taką w wielu aspektach naszego organizmu.
Na pewno jest to modlitwa, która bardzo uspokaja i wprowadza taki porządek w naszych uczuciach. To niewątpliwie takie jest działanie różańca. W ostatnim czasie popularne bardzo stały się nowenny do Matki Bożej, czy nowenna do Matki Bożej rozwiązującej węzły, czy bardzo popularna nowenna tak zwana Pompejanka, w skrócie tak byśmy o niej powiedzieli. I tu myślę, że powinniśmy rozróżnić dwie rzeczy. Czym jest różaniec, a czym jest część różańca? Bo czasami idąc do spowiedzi możemy jako pokutę otrzymać, odmówić różaniec. I wtedy możemy mieć dylemat, to zaraz, różaniec, czyli co?
W ogóle warto powiedzieć, że przedmiot, na którym modlimy się, to jest koronka. Czasem myślimy, że koronkę kojarzymy z modlitwą, tą, którą otrzymała siostra Faustyna, jako modlitwę, którą w godzinie miłosierdzia, czy w ogóle ma posługiwać się, wypraszając dla dusz czyśćcowych wyzwolenie, tak? Sam różaniec nazywamy koronką, jako przedmiot do modlitwy. Koronką różańcową możemy nazywać. A różaniec to jest, tak jak powiedzieliśmy, jest podzielony na części, tak? Czyli tajemnice różańcowe. Czyli jeżeli mam, to warto wtedy doprecyzować też, kiedy ktoś mówi odmów różaniec, czy mam odmówić tajemnicę różańca, która składa tajemnicę różańca, których jest 20, czy część różańca, których są 4.
No właśnie.
Każda z części różańca posiada
5 tajemnic.
5 tajemnic, tak? I tych 5 tajemnic razy 4 daje nam właśnie 20 tajemnic. Każda mówi o różnych aspektach, w różnych momentach życia Chrystusa, ale to powiem ci, że ja bardzo późno nauczyłem się, bo dopiero w seminarium nauczyłem się. Nigdy nie potrafiłem jakoś ogarnąć tego różańca. Zawsze musiałem korzystać z jakiejś pomocy. A dopiero w seminarium odkryłem, że to ma po prostu logiczną ciąg wydarzeń z życia Pana Jezusa, które jedno następowało po drugim, zamykając pewne etapy. I czyli ma to swoją głęboką logikę, dlatego też Jan Paweł II dopełnił taką lukę, która się wydawała brakująca w tym życiu Chrystusa, w jego apostolacie, który podejmował właśnie. I
Czyli rzeczywiście warto podpytać w konfesjonale, jeśli ksiądz zada nam taką pokutę odmówić różaniec, to warto podpytać, czy chodzi rzeczywiście o cały różaniec, czyli o wszystkie cztery części.
Co będzie 2 godziny oznaczało modlitwy, tak? Czy o właśnie jedną tajemnicę, którą odmówimy w 5 minut, w 7 minut.
Tak, dokładnie, czyli warto to w konfesjonale podpytać. Myślę, że większej zachęty na zakończenie nie ma, jak zachęta samej Matki Bożej do tego, żebyśmy codziennie odmawiali różaniec. Czy to będzie jedna część, czy to będzie rzeczywiście cały różaniec składający się z czterech części, w zależności od tego, ile mamy czasu. Ale warto po ten różaniec sięgać, ponieważ to jest modlitwa, tak jak ksiądz powiedział, która zawsze będzie nas prowadziła do Pana Jezusa.
Amen.
Amen. Bardzo serdecznie dziękujemy. Usłyszymy się już w kolejnej audycji, ale na zakończenie, jak zawsze, mała reklama, czyli zapraszamy na nasze media społecznościowe, a konkretnie gdzie?
Na Pańską Siejbę, zarówno na kanał na YouTubie, jak i stronę Pańska Siejba razem bez polskich znaków.pl.
Tak, jeśli ktoś chce nas nie tylko słyszeć, ale też i widzieć, to jak najbardziej Pańska Siejba, taki kanał na YouTubie, tam można nas oglądać i też na Facebooku naszym radiowym i na stronie naszej internetowej www.radioniepokalanów.pl. Tam też można zobaczyć wszystkie archiwalne też odcinki, które do tej pory nagrywaliśmy.
Zapraszamy serdecznie.
Wszystkiego dobrego, ksiądz Maciej Czapliński, szczęść Boże, i Sławomir Ćwikliński, z Panem Bogiem.
Szczęść Boże.